Ma folder nie wchodzić. Ej, to ja też tutaj chcę wejść od razu. Uwaga, wejdźmy i tutaj piszę serio nie wchodź. Ej, ten folder jest podejrzany. Uwaga, wchodzę. I to jest znowu jakiś folder. Jak ktoś to zobaczy, to będzie przypał. Ej, nie, nie wiem, o co tutaj chodzi. Okej, to zaraz będzie. No dawaj, Pimpek, zaraz. Uwaga i... E, o nie, tutaj są ten, widzowie, nie, nie mogę wam pokazać, chociaż... Nie, no już wam pokazałem. Tutaj są chyba jakieś ujęcia z teledysku mojego nowego. Tak, zobaczcie, tutaj jest, o, na przykład takie zdjęcie, które będzie na teledysku, ale nie, mogłem tutaj naprawdę nie wchodzić. Tutaj jest jakieś drugie ujęcie. O, to jest akurat z jakimś, nie wiem, czy to jest pędzel, nie wiem, widzowie. Tutaj mamy, o, Pimpka takiego smutnego, który też będzie na teledysku. Czy to jest tajna rzecz, a ja to pokazałem, no nie. O, a tutaj jest na przykład, o, mój konik niebieski, widzowie, który też będzie, ale mogłem wam tego nie pokazywać, ale przypał. No nie, a tutaj, o, mamy Pimpka, który idzie do mnie, bo to też będzie na teledysku, ale dobra, już wam nie pokazuję, bo za dużo pokazałem. O, jakąś piosenkę Luczek i Pimpek Pieski, to nie będzie pewnie całość, widzowie. E, chwileczkę, ty, to jest nasza piosenka, widzowie, on naprawdę ma całą piosenkę? Nie! Ej, to jest naprawdę, widzowie, nasza piosenka! Nie, nie mogę tego puszczać, dobra, ty, ja to wyłączam, ale czekajcie, ja